Zadanie 18. Tutaj punktom zaznaczonym kropkami na osi liczbowej, kropeczki A, B, C, D, odpowiadają podane liczby. I mamy dopasować te liczby do odpowiednich punktów. No to tak, patrzymy, że tutaj mamy minus 1, 0. Pomiędzy zerem a minus jedynką będzie jakiś ułamek na minusie. I to musi być ułamek, który będzie większy od minus jedynki. Tutaj mamy mniejsze od minus jedynki ułamki, prawda? Na lewo na osi liczbowej od minus jedynki, a ten będzie na prawo od minus jedynki na osi liczbowej, bo jest bliżej zera, prawda? Także 0,3 to będzie punkcik D. I to tutaj widać. I teraz patrząc sobie na te punkciki, które nam jeszcze pozostały, no to widzimy, że punkt A to będzie ta liczba, która będzie najdalej od minus jedynki, czyli będzie najmniejsza, czyli ta najbardziej na lewo od minus jedynki to będzie ta największa z minusem, prawda? Bo im dalej te liczby z minusami idą w lewo, tym są większe z tymi minusami. Czyli minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, tak? Czyli to będzie ta, która będzie największa z tym minusem. To tak mówię specjalnie, bo chodzi mi największa, tak? Czyli nie biorąc minusa pod uwagę, bo tak naprawdę ta największa z minusem to jest najmniejsza, prawda? Ale mam nadzieję, że tutaj wiecie, o co mi chodzi. Więc szukam tutaj, nie patrząc na minusy, największej liczby, tak? To będzie minus 1,7. I ta liczba będzie tu. I teraz patrzymy, jaka tu następna będzie. Tutaj na przykład B, no to musi być minus 1,5 i tutaj najbliżej minus jedynki po lewej stronie będzie minus 1,2. Także w ten sposób możemy te liczby sobie dopasować. To jest polecenie A, polecenie B to jest bonus dla osób wspierających kanał. Gdybyście chcieli wspierać mój kanał, to opłata miesięczna to jest niecałe 35 zł miesięcznie. Za tą kwotę macie dostęp do filmików wszystkich z rozwiązaniami, wytłumaczeniem do Waszego podręcznika, ćwiczeń z matematyki, do książek z chemii i fizyki. Także polecam sobie zajrzeć, jakie książki są dostępne, jakie nagrywam, bo być może pomoc i rozwiązania z tych zadań będą Wam przydatne i może nie będzie to taka duża kwota do wydania, biorąc pod uwagę, ile możecie czerpać wiedzy z tych filmików. Także zapraszam do zajrzenia sobie na playlisty.